Dzień po konferencji władz miasta i radnych z Wole Wejherowo na temat przyszłorocznego budżetu swoją konferencję zwołali także radni opozycyjni, czyli z Platformy Obywatelskiej. Na spotkaniu władz miasta przedstawiono projekt budżetu dla Wejherowa na dwa tysiące dwunasty rok, zaś na spotkaniu radnych P O gotowego projektu zabrakło. Ale nie zabrakło uwag do budżetu przeciwników.
Patrząc na ten budżet bilansowo, minusów jest niestety znacznie więcej. Nie sposób wymienić tutaj wszystkie, niemniej już te najważniejsze dają bardzo zły obraz tego budżetu. Jest to ogólnie słaby i zachowawczy budżet. Brakuje w nim odważnych decyzji, które pozwoliłyby szybciej rozwijać się naszemu miastu. I co jest grzechem pierworodnym tego budżetu, są w nim złe priorytety inwestycyjne.
Z wyjątkiem niewielkich propozycji zabrakło przykładów, jak wyglądać ma budżet miasta na dwa tysiące dwunasty rok. A te niewielkie propozycje to zmniejszenie diet radnych i pensji prezydenta. Ma to zdaniem radnych P O dać czterdzieści tysięcy złotych oszczędności, które mają zostać przerzucone na sport, zdaniem opozycji wciąż mało finansowany.
Zaproponujemy najprawdopodobniej propozycję do budżetu w sprawie oszczędności od samego siebie, tak aby, bo już nie ma z czego przesunąć pieniędzy, zaproponujemy oszczędności w postaci diet, aby dać chociażby małą, symboliczną kwotę na organizacje pozarządowe.
Radni opozycyjni podkreślali, że istotne jest dbanie o drogi w mieście, jednak konkretnej propozycji poza dwoma projektami, czyli ulicy Leśnej i Śmiechowskiej, które przygotowane są od kilku lat, nie przedstawili.
Nie chcemy w tej chwili publicznie e, powiedzieć wszystko, natomiast e, z całą pewnością takie inicjatywy, tak jak mówiliśmy, e, Klub Radnych Platformy Obywatelskiej podejmuje.
Ja rozumiem, że nie wszystko, ale na pewno jeżeli chodzi o inwestycje drogowe, o których Pan wspomniał, to na pewno już Państwo podjęli jakieś decyzje, skąd zabrać te pieniądze i ile mniej więcej w przyszłym roku przeznaczyć na inwestycje drogowe.
Tak jak, no,
Nie podjęliśmy takiej decyzji, nie padły tego, tego słowa, że zabierzemy gdzieś, żeby dać na drogi. No,
Ale wspomnieli Państwo, że jest bardzo istotna, więc interesuje mnie, skąd wziąć te fundusze w takim razie.
Podstawowym problemem, z jakim musi się borykać miasto, są zdaniem radnych P O złe priorytety. Jednym z nich jest budowa Filharmonii Kaszubskiej, która pochłania zbyt duże środki.
budowa filharmonii generuje ogromną część wydatków inwestycyjnych, a to ma niestety wpływ na brak inwestycji w budżecie, z których mieszkańcy mogliby korzystać na co dzień. Budowy ulic, chodników i temu podobne. Tylko w roku przyszłym realizacja filharmonii pochłonie niemal dwadzieścia milionów złotych po stronie wydatków.
Oświata, która generuje najwięcej środków budżetowych, a subwencja oświatowa przydzielana przez rząd pokrywa tylko jej nieznaczną część, to zdaniem radnych P O problem każdego samorządu.
Argument o rzekomej winie polskiego rządu bezzasadnie powtarzany jest do znudzenia od wielu lat. Tymczasem tak się złożyło, że ktokolwiek by nie rządził, algorytm czy wzór, według którego naliczana jest subwencja oświatowa, w całej Polsce dla wszystkich miast i gmin jest taki sam.
To jednak nie niweluje kosztów, jakie na oświatę ponoszą poszczególne samorządy, w tym i wejherowski. Już dwudziestego grudnia czeka nas sesja, w trakcie której, miejmy nadzieję, wszyscy radni wspólnie wypracują solidny budżet.